Cześć, ja jestem cydi i zaprezentuję Wam dzisiaj moda Better World Generation, który dodaje do naszej gry masę nowych generatorów map. E, tak, to co widzieliście to był generator o nazwie beta. To co teraz widzi-, widzicie to generator o nazwie alfa, czyli świat z alfy. Poprzednio to był oczywiście świat z bety. E, tak, mod jest naprawdę świetny. Jak komuś się nie podoba obecny generator, to na pewno mu się spodoba. Tutaj mamy kolejny, czyli Survival Island, który jest wyspą małą i skrzyn-, no, małą wyspą ze skrzynką. E, tutaj mamy naprawdę coś epickiego, czyli ogromną wyspę powietrzną, na której też można jakiś survival zagrać. Też wygląda to naprawdę epicko, ale to jeszcze nie wszystko, bo tak naprawdę najlepsza rzecz nadchodzi teraz, czyli ogromne podniebne światy. Ogromne podniebne światy, które generują się naprawdę świetne. Tak więc każdy, komu się nie podoba obecny generator, powinien sobie tą modyfikację zainstalować, bo jest ona naprawdę świetna. Tak więc to już by było na tyle. Oglądajcie do końca, co tu jeszcze udało mi się wygenerować. Ocencie filmy, jeśli Wam się podoba, łapką do góry, jeśli się nie podoba, łapką do dołu. I napiszcie, co Wam się nie podobało. Cześć!